Nawet jeśli nikomu z nas się to nie podoba i wiemy, że w życiu musimy nauczyć się żyć z pewnymi niezależnymi okazjami, to powracające wyzwanie, przed którym wszyscy stoimy w życiu i które może być niezwykle niepokojące i frustrujące. Czy ostatecznie możemy wyciągnąć cenne lekcje ze starożytnej filozofii stoickiej, które pomogą nam stawić czoła niesprzyjającym sytuacjom z rozwagą i wdziękiem? W tym filmie omówimy jedenaście ogólnych zasad stoickich, których możemy użyć, aby poprawić naszą zdolność radzenia sobie z sytuacją bez myślenia. Jak zawsze rzucam Ci wyzwanie, abyś był silny i został ze mną do końca filmu. Jeśli odwiedzasz mój kanał po raz pierwszy, upewnij się, że jesteś już subskrybentem kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów, co pozwoli mi kontynuować produkcję podobnych treści w przyszłości. Zachowaj spokój, ponieważ podstawowe zasady stoicyzmu uczą nas, że nie zniechęca nas to, co nam się przydarza, ale po prostu to, jak to interpretujemy. Jak powiedział Epiktet, ludzi nie interesują rzeczy, ale perspektywa nie ma znaczenia. Oznacza to, że nieuwaga nie jest z natury szkodliwa ani obraźliwa, to jest nasza interpretacja i ocena tego, co sprawia, że czujemy się magicznie. W niektórych przypadkach, gdy ktoś jest nieodpowiedzialny, wiesz, że jego zachowanie jest przejawem jego własnych myśli, uczuć i opinii, a nie odzwierciedleniem jego prawdziwej wartości. Ten pomysł może pomóc Ci zachować spokój i nie pozwolić, aby brak szacunku wpłynął na Twój stan emocjonalny. Po drugie, spójrz na siebie. Innym ważnym aspektem stoicyzmu jest praktyka autorefleksji i autoanalizy. Wierzymy, że jakość naszych myśli determinuje jakość naszego życia i że musimy stale dążyć do poprawy naszego życia i naszych działań. W tym celu musimy po prostu trenować nasze zachowania, aby mieć lepsze myśli. Ale czy w końcu możliwe jest kontrolowanie i trenowanie naszych myśli? Z pewnością tak, jak mówi Marco Aurelio, szczęście w twoim życiu zależy od jakości twoich myśli. Wobec braku refleksji ważne jest, aby zastanowić się nad tym samym i zadać sobie pytanie, czy w słowach i czynach ludzi jest choć odrobinę prawdy. Czy powiedziałeś coś, co spowodowało tę sytuację? Jak mogę konsekwentnie odpowiadać moimi wartościami i cnotami? Obiektywna refleksja nad tą samą rzeczą i sytuacją pozwala na głębsze zrozumienie zdarzenia, umożliwiając rozwój osobisty i wiedzę. A jeśli naprawdę chcesz mieć lepsze życie, naucz się odpoczywać. Seneca stwierdził, że kiedy jesteś zły, upewnij się, że nie jest to tylko obecne zło, ale nabyty nawyk. Stoicy podkreślają znaczenie samokontroli i racjonalności, argumentując, że impulsywne reakcje motywowane intensywnymi emocjami często skutkują złymi decyzjami i niepotrzebnym cierpieniem. Ze względu na brak namysłu podejście stoickie zachęca do unikania reakcji impulsywnych. Poświęć chwilę, aby się zatrzymać, zebrać myśli, a ta pauza pozwoli ci wejrzeć w swoje emocje, co pozwoli ci zareagować w bardziej refleksyjny i zrównoważony sposób. Opierając się pokusie natychmiastowego wznowienia ćwiczeń, możesz lepiej dostosować swoje działania do bardziej inteligentnej, kontrolowanej postawy.
Wróć, aby głos mógł udzielić swojej odpowiedzi. Kierując się stoickimi nakazami rozeznania i samokontroli, podejście to często prowadzi do bardziej budujących interakcji, z ładunkiem emocjonalnym zmniejszonym przez brak szacunku. Aby osiągnąć bardziej optymistyczne wyniki i zachęcić do rozwoju osobistego, cztery podstawowe elementy obejmują empatię. Epiktet i inni filozofowie stoicy głoszą, że nie starają się przebywać w okolicznościach zewnętrznych, ale raczej w sobie. Stoicy bronią wzajemnych powiązań ludzkości, argumentując, że zrozumienie motywacji i emocji alchei może skutkować bardziej wzbogacającymi interakcjami i rozwojem osobistym. Jeśli zaczniesz ćwiczyć, zobaczysz, że możesz znacznie poprawić swoje codzienne życie, zmieniając z dnia na dzień małe postawy i nawyki. Kiedy ktoś okaże brak szacunku, filozofia stoicka proponuje praktykę empatii. Spróbuj postawić się na miejscu innych ludzi, rozumiejąc ich punkt widzenia. Empatia pomaga w wizualizacji sytuacji z innej perspektywy, uznając, że brak szacunku może wynikać z poczucia winy, niepewności, strachu lub niewiedzy innych osób. Empatia pozwala także odczuwać współczucie i redukować negatywne uczucia w relacjach z ludźmi. Okazując empatię, unikaj słów i czynów wobec ludzi, reagując w sposób bardziej pełen szacunku i godności. Wiedziałam, że nie chodzi tylko o spokojniejsze życie i zdobywanie czy szanowanie ludzi. Empatia nie tylko przyczynia się do zrozumienia punktu widzenia, uczuć i motywacji ludzi, ale także odzwierciedla stoickie zasady mądrości, współczucia i samoświadomości. Ucz się na trudnych sytuacjach i rozwijaj się jako człowiek, popełniając własne błędy tylko w aspektach podkreślanych w praktyce empatii. Aby dobrze prowadzić swoje życie i przeżyć najlepsze dni tu na ziemi. Kolejnym kluczowym obszarem zainteresowania jest cnota, jedna z głównych idei stoicyzmu. Rozwijanie cnót, takich jak wiedza i odwaga, jest niezbędne, ponieważ istnieją cechy, które pomagają nam dobrze żyć i poruszać się prawidłowo. Seneka, znany filozof stoicki, stwierdził, że cnota to po prostu właściwy rozum, dając do zrozumienia, że bycie cnotliwym jest równoznaczne z byciem racjonalnym i zgodnym z naturalnym porządkiem rzeczy. Stoicy uważają cnotę za najwyższą rzecz w życiu, podkreślając, że wszystko jest bardziej obojętne. Teraz skonfrontujemy się lub zlekceważymy dwa inne. W przeciwnym razie stoicyzm poprowadzi nas do skierowania naszej odpowiedzi na cnotę. Nie oznacza to ignorowania, tolerowania lub braku szacunku, ale raczej zajęcie się tym w sposób racjonalny i konsekwentny. Może się tak nie wydawać, ale bardzo ważną rzeczą, jeśli chodzi o kształtowanie twojego zachowania, jest jakość twoich reakcji. Reagowanie w sposób odzwierciedlający nasze stoickie wartości i zasady jest inspirującym wyzwaniem. Koncentrując się na cnotach, możemy uniknąć wpływu naszych emocji, zachować godność i integralność oraz rozwijać się jako jednostki. Stoicyzm wzywa nas do doskonalenia się, nawet w obliczu wyzwań, i do przyjęcia akceptacji. Chęć kontrolowania wszystkiego i wszystkich jest dla człowieka naturalna, jednak może mieć to katastrofalne skutki dla życia.
Jedną z głównych lekcji stoików jest akceptacja rzeczy, na które nie mamy wpływu, takich jak brak szacunku ze strony innych. Epiktet mądrze stwierdził, że mądry człowiek nie żałuje braku, ale cieszy się tym, co ma. Wiąże się to z kultywowaniem wdzięczności za to, co mamy i pozbyciem się tego, czego nam brakuje. Stoicka dychotomia kontroli podkreśla różnicę między tym, co jest w naszej mocy, naszymi myślami, uczuciami i działaniami, a tym, czego nie ma, na przykład zdarzeniami zewnętrznymi lub zachowaniem innych. W obliczu braku szacunku musimy zaakceptować go jako część życia, koncentrując się na osobistym doskonaleniu. Twórz nawyki i rutyny, które pozwalają nam zaakceptować brak szacunku, ponieważ stoicyzm pozwala nam unikać reakcji takich jak niepotrzebna złość, frustracja i uraza. Możemy uczyć się na podstawie doświadczenia i dojrzewać jako jednostki, radząc sobie z brakiem szacunku w sposób racjonalny i spokojny. Stosując humor, jak sugeruje Seneca, możemy kontrolować nasze emocje w obliczu trudnych sytuacji. Humor może zrównoważyć nasz stan emocjonalny i zapobiec nadmiernej gniewnej lub zdenerwowanej reakcji na brak szacunku. Odpowiadając dowcipnymi komentarzami lub odpowiednimi dowcipami, możemy w stoicki sposób wyznaczyć jasne granice. Wiele osób uważa, że uczenie się zależności od własnych działań oznacza uległość, ale to nieprawda. Stoicyzm nie zaleca uległości, ale raczej bycia odpornym, niewzruszoną skałą w obliczu braku szacunku i niesprawiedliwości. Musisz być skałą, która rozumie twoją wartość, domaga się szacunku i kontroluje to, co jest w twojej mocy. Kiedy ktoś okazuje brak szacunku, nie ma potrzeby postępować lekkomyślnie ani wpadać w złość. Możesz przyjąć spokojną i asertywną postawę, jasno komunikując popełniony błąd i oczekiwania dotyczące odpowiedniego leczenia. Ustalenie jasnych i rozsądnych granic chroni godność i szacunek do samego siebie. Stoicyzm uczy nas, abyśmy byli silni, uczciwi i odważni, szanowali siebie i innych, zachowując kontrolę wewnętrzną i godność zewnętrzną w każdych okolicznościach. Praktykowanie przebaczenia jest dziewiątą praktyką podkreślaną przez stoicyzm. Jesteśmy ludźmi i mamy pewne naturalne reakcje, oczywiście możemy się zmienić i to jest dobra część, ale wymaga to zdrowego rozsądku i dużo treningu. Wyobraź sobie sytuację, w której ktoś okazuje ci brak szacunku. Jak reagujesz na tę sytuację? Czy wybuchasz złością, czy po prostu odpuszczasz? Starożytna filozofia stoicka niesie ze sobą mądrość, która może być cenna. Stoicy argumentują, że przebaczenie nie jest przysługą udzieloną drugiej osobie. W rzeczywistości jest to prezent dla ciebie samego. Przebaczenie stanowi klucz do wewnętrznego spokoju i szczęścia, choć jest to trudne zadanie. Nie oznacza to zapomnienia ani poparcia tego, co się wydarzyło. Wręcz przeciwnie, oznacza to decyzję o uwolnieniu się od negatywnych emocji, które więzią nas bardziej niż kogokolwiek innego. Jednakże praktyka przebaczenia również nie może i nie powinna być praktykowana w żaden sposób. Stoicy popierają ideę przebaczania każdemu, ale nie bezkrytycznie. Musimy przebaczać mądrze, przyjmując postawę współczucia i sprawiedliwości.
Stoicyzm instruuje nas, abyśmy skupili się na tym, co możemy kontrolować i odpuścili to, co jest poza naszą kontrolą, na przykład zachowanie innych. Możemy wybrać sposób reakcji, a akt przebaczenia uwalnia nas od ciężaru złości i urazy. Wybór przebaczenia pozwala nam iść naprzód z poczuciem wewnętrznego spokoju i wyciszenia. Stoicyzm podkreśla, że przebaczenie nie jest słabością, ale raczej siłą. To nie jest poddanie się, ale zwycięstwo. To nie jest ofiara, ale nagroda. Przebaczenie jest zatem ostatecznym aktem troski o siebie i rozwoju osobistego. Kolejną istotną zasadą jest zmiana perspektywy. Perspektywa oznacza zdolność widzenia rzeczy w sposób bardziej kompleksowy i obiektywny, co pozwala uniknąć odbierania rzeczy osobiście. Kiedy spotykasz się z brakiem szacunku, pamiętaj, że w ogólnym ujęciu brak szacunku jest często drobny i tymczasowy. Nie wpływa to na twoją prawdziwą wartość i szczęście. Szacunek często odzwierciedla niewiedzę, niepewność lub słabość drugiej osoby, nie mające związku z jej istotą. Możesz więc zignorować, wybaczyć lub wyciągnąć wnioski z takich sytuacji. Perspektywa nie tylko sprawi, że te sytuacje nie będą cię denerwować, ale także pomoże ci skoncentrować się na tym, co naprawdę liczy się w życiu, twoich celach, wartościach i cnotach. Skieruj swoją energię i czas na to, co jest dla ciebie dobre i znaczące, zamiast marnować je na urazę lub zemstę. Codzienna praktyka przebaczenia prowadzi do zdrowszego i spokojniejszego życia. Kiedy pielęgnujesz urazę i urazę, druga osoba nic z tym nie czuje, ale wręcz przeciwnie, to ty cierpisz. Przyjmując tę praktykę, będziesz mógł prowadzić pełniejsze i spokojniejsze życie. Życie jest darem i zasługuje na to, aby je przeżywać intensywnie i jakościowo. Dlatego w obliczu braku szacunku pamiętaj o przyjęciu perspektywy, która pomoże ci zachować spokój i działać mądrze. Zawsze pamiętaj, że stoicyzm nie polega na tłumieniu uczuć i emocji, ale raczej na umiejętnym zarządzaniu nimi. Stosując tych jedenaście zasad, możesz zachować spokój i siłę w obliczu braku szacunku i niegrzecznego zachowania. Okaż swoje wsparcie kciukiem w górę, abyśmy mogli dotrzeć do większej liczby osób poszukujących starożytnej mądrości. Jeśli jesteś tu nowy, upewnij się, że już zasubskrybowałeś kanał, aby uzyskać więcej lekcji na temat starożytnej mądrości. Dziękujemy bardzo za obejrzenie i czekamy na kolejny film. Aby poznać więcej filmów ze stoicką mądrością, wybierz jeden z filmów wyświetlonych na ekranie na końcu. Jeśli film Ci się spodobał, polub go, zasubskrybuj i skomentuj, aby poinformować YouTube, że te treści są dla nas przydatne i zachęcić nas do tworzenia kolejnych podobnych filmów w przyszłości.